Witajcie barany, tu tarocistka Ania. Zrobię dla Was króciutkie czytanie na październik. Potasujemy karty i sprawdzimy, co październik dla Was niesie, baranki. Jaka energia w tym październiku będzie dla Was dominowała, czym macie się zająć, w jakich wydarzeniach będzie Wam się najłatwiej i najbardziej, z najlepszym efektem odnaleźć w październiku, ewentualnie co macie wdrażać, co macie w tym październiku zrobić, a co sobie macie po prostu odpuścić, czym się w październiku macie po prostu nie zajmować, bo październik to nie miesiąc na to. Dla baranów, co tam? Popatrzymy też na ogólną energię i sprawdzimy na koniec, jakie przesłanie mają dla Was karty anielskie. Barany, co dla Was w październiku? Ogólna energia to energia nauki. Albo będziecie się zajmować dziećmi, albo będziecie rozpoczynać jakieś projekty, jakieś działania, w których czujecie się na początku drogi. Dużą rolę w październiku dla barana będzie pełniła intuicja i pojawi się też energia erotyczna. Albo Was czeka jakiś romans, albo poznacie kogoś nowego. Generalnie będzie dla baranów no, słuchajcie, zaczynają mi uciekać słowa niefajnie, dominowała energia erotyczna z dużym naciskiem na intuicję, ale też jakieś nowe, nowe projekty, takie finansowe. Jaki jest charakter października? Co październik przyniesie baranom? Oj, to już kolejny znak, słuchajcie, w październiku. Dużo cierpliwości, dużo cierpliwości będą potrzebowały barany w październiku i tą cierpliwość będą miały, czyli cierpliwie będą czekały na rozwój wypadków, nie będą podejmowały jakichś niefajnych decyzji, szybkich, nieprzemyślanych, nie niefajnych, szybkich, nieprzemyślanych decyzji. Czym w październiku barany powinny się zająć? Powinny się zająć rodziną, dziećmi swoimi, tym bardziej, że tu też, jeżeli oczywiście macie dzieci, nie? Ale swoją rodziną. Tu też mamy kartę Giermka Monet, to jest młoda osoba, więc jeżeli macie dzieci takie, wiecie, nastoletnie, to jakieś będą sprawy z tymi dziećmi związane. Będziecie przeznaczali ten czas dzieciom, rodzinie, ale też być może pojawi się ktoś z przeszłości, kogo dawno nie widzieliście, być może nawet nie myśleliście o nim, a z jakichś powodów się pojawi. Czym się macie w ogóle nie zajmować w październiku? Co sobie macie, baranki, odpuścić w październiku?
Oj, zostawcie, zostawcie w październiku, najlepiej to w ogóle zostawcie, ale w październiku w szczególności zostawcie jakieś sprawy, które powodują, że czujecie się po prostu przygniecione. Przygniecione, stłamszone, takie przybite w jedno miejsce, że nie potraficie się ruszyć dalej. Po prostu to zostawcie. Odejdźcie, nie naprawiajcie, jeżeli macie coś do naprawienia, nie naprawiajcie tego, zostawcie. Wykażcie się naprawdę dużą cierpliwością, zajmijcie się swoją rodziną, swoimi dziećmi, ewentualnie jakimiś osobami, które pojawią się, wrócą z przeszłości. Natomiast zupełnie, jeżeli macie coś w swoim życiu, co was tak bardzo przytłacza, przygniata i przyszpila wręcz do jakiegoś miejsca, obojętnie czy to jest, nie wiem, niemożliwość przeprowadzenia się, abyście chcieli, albo myślicie o jakiejś sprawie i po prostu już tak was to, już nie widzicie rozwiązania i takie się czujecie przygniecione i przyszpilone, to już po prostu tego nie próbujcie naprawiać. Po prostu to, barany, zostawcie i idźcie dalej. Z dużą cierpliwością i wyrozumiałością. Tak, no i kierujcie się naprawdę intuicją w tym wszystkim. Okej, popatrzmy jeszcze, jakie w związku z tym przesłanie mają baranki kochane dla Was anioły. Popatrzmy na to, co tam anioły dla Was mają. Też tu widzę fruwa karta dla Was. Chantal. Przygotuj się na gorący romans. Słuchajcie, jednak tu ten romans. Coś tu się kroi w tym październiku. Może poznasz kogoś nowego, a może w Twoim związku na nowo zaiskrzy namiętność. Bądź otwarty na dawanie i otrzymywanie miłości. Być może, słuchajcie, będzie to ktoś z przeszłości. Po prostu. Po prostu. Super. Baranki, życzę Wam wspaniałego października, ognistego romansu albo roziskrzenia nowych, świeżych emocji w związkach, w których jesteście. A wszystkie rzeczy, które Was gdzieś tam bolą, gnębią i powodują, że czujecie się zmęczone, po prostu to zostawcie, rozwiążecie to w innym terminie albo po prostu rozwiąże się samo. Życzę pięknego października, papa, i do następnego czytania.